Kochane Muziflory, a w dzisiejszym odcinku eksperyment społeczny. Zanim zaczniemy odcinek, chciałabym, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie, i łapeczkę do góry, ponieważ zbliżamy się już wielkimi krokami do 2000 subskrypcji. Ale co to będzie za eksperyment społeczny? Był już eksperyment społeczny, kiedy się przebierałam, że mam jakiś taki pierwszy, trzeci level, coś takiego. To teraz zrobimy eksperyment społeczny, że mam tak 20, 30 level, wiecie, taka osoba bez VIP-a, taka, wiecie, co się normalnie ubiera i tak dalej. Więc jestem ciekawa, jak wy na to zareagujecie i też zapraszam do oglądania do końca. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodoba i oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę do góry, bo to mnie mega motywuje, żeby robić kolejne odcinki dla was, więc już zaczynamy bez przedłużania. Okej, to teraz muszę jakoś się ubrać. Właśnie jeszcze nie mam pomysłu jak, ale coś tam wymyślę. Okej, mój look całościowo prezentuje się tak, jakby <laughs> on jest taki w ogóle inny, jestem ciekawa, jak wy w ogóle zareagujecie na tego looka. Jakby większość z tego looka to są prezenty od was, za co bardzo dziękuję, bo otwieram dużo prezentów na live'ach, więc no i w ogóle te oczy dostałam chyba nawet wczoraj na live'ie. Jakby ja to nagrywam w niedzielę, więc wy pewnie też to będziecie widzieć w niedzielę albo trochę później. No i tak się ogólnie prezentuje look. <laughs> Napiszcie w komentarzach, jak go oceniacie. Dobra, teraz zrobimy sobie looka i zobaczymy reakcję ludzi. Boję się, że nikt nie skomentuje tego looka, ale no, dobra. Może o właśnie taka poza. Okej, nie wiem, może takie tło, dobra, o takie, o. Okej. Może coś w tym stylu napiszmy.
Na ile oceniacie mój nowy styl?
Nie no, pięknie. I jeszcze mam pomysł, żeby zrobić artbooka, że postanowiłam nie nosić unikatów z pakietu. Mam nadzieję, że tutaj jakby, że tu wszystko jest nie VIP, ale no. Okej, dobra, zapisuję. I zobaczymy reakcję ludzi. Dobra. Okej, i teraz zapisujemy.
Ja nie mogę, ja tak wyszłam, naprawdę. Po prostu załamanie. W ogóle muszę zmienić pozę, bo ta mi strasznie nie pasuje. Mi się wydaje, że zawsze takie osoby z mniej więcej 20 levelem mają taką animację. O, tą właśnie, o, tą animację zazwyczaj mają. I no, i ona jest ogólnie fajna. I jeszcze może tylko profil zmieńmy, że może bez zwierzaka. Trzy osoby do mnie nie napisały i zobaczmy, czy to... <laughs> Dobra, dobra. Dobra, jedna osoba napisała, pozdrawiam Patty, jakiś tam znak, nie wiem jak go przeczytać, 26.
Nie, to jest mój nowy styl.
Nie no, pięknie to wygląda. Pięknie. Dobra. Okej, dobra, jeszcze dwie osoby zauważyły. Czemu masz inny look? <laughs> Bo mi się taki podoba. I w ogóle nie sądziłam, że po tym looku już będzie, wiecie, parę tych. Co ci się stało?
A co miało się stać?
Nie no, pięknie, po prostu pięknie. Bo mi się taki <laughs> podoba. Ja nie mogę, co ja piszę do was. Wyglądasz cudnie. Ojej, mega miłe, 6 tulipan 17, pozdrawiam. Nagrywasz coś? Nie, no nie, no. Oczywiście, że nie, jakby. Dobra. O haha, mega jest. <laughs> Jeju. Dobra. Okej, zróbmy jeszcze artbooka szybko. Ojej, już 8. Ja nie mogę. 8 już love it, nie mogę. Dobra, dobra, będziemy teraz czytać. Dobra, <laughs> dobra, czy nagrywasz odcinek? Nie, no oczywiście, że nie. Oddajesz ciuchy? Może. Ciekawe, jaki odcinek nagrywasz. Nie. <laughs> Ty już wiesz, Maja. Gdyby zmienić oczy i usta, to by było idealnie.
Zuza serduszko dała. Muza, sorry, ale lepiej się nie zmienia. <laughs> Jeju, nie mogę z tego. <laughs> Ja nie mogę, dobra. Okej, zobaczymy jeszcze. Okej. <laughs> Jeju, nie wytrzymam z wami, naprawdę. <laughs> Przepraszam, ale Muza, sorry, ale lepiej się nie zmieniaj, please. Dobra. <clears throat> Dobra, patrzę właśnie teraz, kto mi coś napisał. Ojeju, dobra, parę osób do mnie napisało. Nie poznałam cię po tym looku. Wiem pięknie.
Wiem, pięknie wyglądam.
Wiem, pięknie wyglądam. Dobra, okej. Dla jednej osoby odpisałam, jeszcze tam widziałam parę osób, ale dobra, jeszcze dam mojego artbooka i zobaczymy, czy jeszcze będzie jakiś komentarz. Co? Nie!
Czemu każdy tak myśli? Po prostu chciałam poczuć się piękna.
Ja! Dobra, nie mogę, nie mogę. Poczuć się... Dobra, nieważne, ja serio nie mogę z tego. Ja nie mogę, naprawdę. Ciekawe jaki odcinek. Śliczny. Ojej, dziękuję, Roza D K U A. Dobra, nie umiem twojej nazwy przeczytać, przepraszam. Stary... No nie, no czemu każdy myśli, że to odcinek? To nie, no. Zawsze masz taki bogaty. Jeju, nie mogę, nie mogę, naprawdę nie mogę czasami z waszych komentarzy ani ten.
Bo tamte mi się znudziły i chciałam poczuć się piękna.
I będę tak do każdego pisać, serio. <laughs> Oczywiście do lasku, bo jak oglądacie moje filmiki, to wiecie, że ja kocham być w lasku, jakby, bo to jest taka najmniejsza babka i no. W ogóle jestem ciekawa, czy ktoś mnie pozna, że to ja, hejka. Okej, w ogóle tutaj jest Natalka 12 Love i jak to? I ona ostatnio była na moim live'ie, chyba to wczoraj czy na przedwczoraj, i ona do mnie ostatnio jakoś pisała, więc ciekawe, czy mnie w ogóle widzi. Proszę, Natalka, odpisz coś. Hejka wszystkim. Proszę, niech tu będzie jakiś... No nie, no jest... Natalka, czemu mi nie odpisujesz? Natalka.
Piszemy,
Mój look, ocencie mój look.
Ocencie mój look. No, ocencie mój look 11 na 10, aniołek lubi placki, dziękuję. O, jeszcze! Ty jesteś prawdziwa muzaflora, jak coś look. Dobra, coś zakratkowało. Mufinka, o dziękuję, 100 na 10. Ojej, muza, no nie, wszyscy mnie rozpoznają, ale to może... Hej, hej, hej. Ja witam, jestem Muzaflora4 w nowym wydaniu. Witam, witam. Jak widzicie, trochę osób jakby rozpoznało, trochę też nie. Nie wszystkie, co prawda, te komentarze i wiadomości czytałam, bo było ich naprawdę sporo. Mam nadzieję, że Wam się taki odcinek spodobał. Oczywiście ocencie mój look w skali od 1 do 10. No, więc napiszcie, czy chcecie więcej eksperymentów społecznych. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, każdy jest piękny na swój sposób. Jakby ten, kto ma 20 level, czasami jest nawet ładniejszy od VIP-a, a czasami VIP jest ładniejszy od takiego osoby z 10 levelem, więc to jest normalne. Każdy jest piękny naprawdę na swój sposób. Okej, no i ja bym już się z wami żegnała, to pa pa!